No ogólnie nie nagrał mi się ani dźwięk z gry, ani z mikrofonu. Więc przepraszam, na koniec podsumowanie. No, to tutaj mamy idealny przykład, czemu się nie opłaca. Profitowo jest, tych się w ogóle nie opłaca otwierać, bo donk stąd jest warty 25, a donk stąd jest warty 150. I jak widać, niby każda złota nam zwróci. Stąd to też tak nam zwraca większość, ale average patrzeć, no to no, 1 na 156 jest teoretycznie. Tutaj to jest bardzo ciekawe, iż jest ten pan, ten Dexter, i on ma posrane ceny. Ale jego kolega z... A, to nie, to są inne złote, tylko mi się nie chciało załadować i mi pokazywało dalej. Bo JB skoczył wyżej niż ten. Okej, no to tutaj widzimy. Ale dobra, no to są te kapsułki. I tutaj mamy tak, czyli dalej mamy bardzo niskie procenty. Tutaj, okej, to nie wiedziałem, że tyle kosztuje. Ogólnie ekspektuję, że ona może, ale nie musi skoczyć Flyquesta, bo ona jest fajna pod crafty, ale to nie namawiam.
Ladies and gentlemen, get ready. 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 Get ready to music.
Freaks, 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 music. Ladies and gentlemen, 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 get ready, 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 get ready to music.